Ten weekend na tym turnieju mamy 140 uczestników. Jest to na razie drugi najlepszy wynik w całej historii turniejów Polish Pickleball Tour. Zawodnicy są z 8 krajów. Przyjechali do nas najlepsi zawodnicy z całej Europy, plus najlepsi zawodnicy z Polski, więc poziom jest naprawdę bardzo, bardzo wysoki.
Na tle międzynarodowych turniejów, w szczególności tych odbywających się w Europie, wypadamy bardzo, bardzo fajnie. W tym roku mieliśmy kilku zagranicznych gości. Ci goście zdecydowanie podnieśli ten poziom sportowy i uważam, że było naprawdę bardzo przyzwoicie sportowo.
W pickleballu myślę, że mamy dużo taką bardziej luźniejszą atmosferę, co wielu graczom odpowiada.
Mieliśmy różne kategorie, właśnie też te niższe, żeby ludzie, którzy dopiero zaczynają swoją przygodę z pickleballem albo grają po prostu for fun, znaleźli przeciwników na swoim poziomie, tak żeby te mecze były fajne, wyrównane i żeby każdy wychodził stąd zadowolony.
Mamy nadzieję promować, jak to się tylko da, przy okazji poznańskiego Challengera również, także myślę, że zarówno jeżeli chodzi o kobiety i juniorów, ich będzie stale przybywać. Jeżeli chodzi o kategorie męskie, mieliśmy full tak naprawdę po tygodniu zapisów, także o to jestem spokojny.
Jeszcze nadal mamy szansę zostać najlepszym turniejem w Europie.